Miejsc. Mogą być na przykład ktoś tam sobie żył w jakimś domu, umarł w tym domu i on ciągle uważa, że to jest jego dom. No a wiadomo, że jak on umarł, to się wprowadzają następni, nie? No ale on ciągle uważa, że to jest jego dom i traktuje nowo przybyłych właścicieli jak intruzów. No i zaczyna się zabawa. Może być całkiem niezłym poltergeistem, czyli takim duchem, który robi mnóstwo szumu i hałasu, tylko najczęściej nie po to, żeby powiedzieć jestem, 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 żyję, jestem tylko bez ciała, tylko wynocha, wynocha, wypad, wynocha to prawda.
Z mojego domu.
No, to takie duchy też się egzorcyzmuje. No, trzeba go po prostu przekonać, że to już nie jest jego miejsce, że jego czas się skończył w tym wcieleniu. No i znowu, no dobrą metodą jest spróbować go przekonać, żeby po prostu wszedł w światło, odrodził się. No a jak wróci na tą ziemię w postaci żyjącego, może znowu wykreować, że stanie się właścicielem tego mieszkania, jeżeli mu strasznie na tym zależy, nie?
To se odkupi to mieszkanie. <laughs>
Ale z reguły jak się odrodzi, no to działają też różne inne intencje, może sobie to też uzdrowić po drodze, nie?
Jako dziecko właścicieli odziedziczy, nie?
Że w tym punkcie, w którym jest, on już w zasadzie nic nie zrobi, nie ma nic do gadania, nie? Także no, do większości takie rzeczy trafiają.
Może się odrodzić jako dziecko tych ludzi przebywających w tym domu i wtedy będzie dom do niego,
No tak. I
No, takie
tak.
se odziedziczy potem.
rzeczy mu nie podsuwać, bo nie wiadomo, czy oni tego chcą.
No właśnie.
On się będzie potem wciskał na siłę, nie?
Czy to są niedobre intencje, to wtedy...
A mało to duszyczek się wciska na siłę.
No właśnie za dużo, więc jednego więcej produkować to bez sensu po prostu.
Co, Ania?
Nie, właśnie mówię, że trochę nieczyste intencje, żeby na odrodzenie się, nie? Byle, nieważne jacy rodzice, byle ten dom.
Znaczy przymusowe dziedziczenie spadku to jest takie, znaczy przymusowe, że ja chcę, więc to już jest nieczysta intencja.
Tak. Ale wiesz, można duże koszty ponieść, bo
Dobra,
A co
rodzice mogą
co?
jakby była osoba, która zginęła w wypadku i ona, no bo one, te dusze dostają szoku, prawda?
nie być fajni.
Nie wie, że zginęła, nie?
One nie wiedzą, że zginęły i teraz sobie taka dusza wraca z tego wypadku do tego domu i ona jest przekonana, że ona żyje. Jak się taką duszę uświadamia, że ona nie żyje?
Są różne stadia. Są różne stadia. Na przykład prostsze stadie, chociaż równie trudne, to jest stadium, kiedy dusza sobie już uświadomiła, że nie żyje.
Nie, nie, myśl.
Chodzi mi o taką typową, która nie wie, nie wie, że nie żyje.
Czekaj, czekaj. Są różne stadia, mówię. Ci, którzy zginęli nagle i są tego świadomi, no to z nimi jest trudno. Do niczego nie są przygotowane, na nic nie są gotowe po prostu i nie chcą niczego stracić. Jest to gigantyczny szok dla nich po prostu, nie? Więc te się strasznie upierają, żeby zostać. Ale tak jak mówisz, jest stadium trudności wyższej, czyli po prostu są takie, które jeszcze sobie nawet nie uświadomiły, że coś się wydarzyło.
No.
No to trzeba je najpierw uświadomić.
Jak się to robi?
Różnie można wykorzystać do tego słowa z tybetańskiej Księgi Życia i Umierania. Tam są całe cykle słów mówiące właśnie o tym, że teraz umarłeś. Żyjesz już po drugiej stronie, nie? Tam jest cały system uświadamiania. Widzenia.
Ale to po polsku?
A gdzie w bibliotece się znajdzie tą księgę?
Możesz po polsku. No, były wydania też polskie, także można znaleźć.
Myślę, że w takich archiwalnych to jesteś w stanie to znaleźć. Później ci
Były polskie wydania też, jak najbardziej.
Okej.
No, ale można też swoimi słowami. Chodzi o to po prostu, żeby jakby uświadamiać ją. Umarłeś, teraz umarłeś, jesteś po drugiej stronie, nie żyjesz, nie ma cię wśród żywych. Uświadom to sobie, zobacz.
Nie masz ciała.
Dobrze jest mu
Ona jest w stanie sobie to uświadomić jak?
wysłać dużo światła w jego trzecie oko, żeby po prostu zniknęły mu pewne takie, wiesz, zaślepienia, które po prostu jakby, wiesz, bo jego mózg emituje po prostu cały czas pewną taką astralną sferę wyobrażeniową tego świata żyjącego. Nakłada się to, jego wyobrażenia astralne silnie nakładają się ze światem żyjącym, tak silnie, że może być na początku dla niego nie do rozróżnienia. Właśnie duże światło mu chcecie
No to jak mu zejdą te blokady, to co on będzie widział?
wysłać mu w trzecie oko duże światła, żeby zafalowało to, co on sobie wyobraża. Zacznie dostrzegać,
No i jak to...
że jest coś innego.
To co on będzie widział?
Zacznie dostrzegać, że coś nie gra.
Że nie żyje.
To jest najważniejsze.
Że uważa <laughs> różnicy.
Tak, nie zauważa różnicy.
No.
No.
I śpi razem w łóżku.
Jeszcze się kładzie do łóżka i mówi do niego: posuń się.
Przyszło mi takie pytanie, jeżeli jest osoba, która wie, że umarła i umarła na przykład na jakąś chorobę, powiedzmy na raka na przykład, nie?
Mhm.
I ona nie odchodzi i dalej tam funkcjonuje, czy ta energia tej choroby może się w jakiś sposób emanować i przestrzeniać?
Oczywiście, oczywiście, że tak, wraz z energią śmierci. No to jest właśnie to, co mówię, komora gazowa w przenośni.
No.
To jest to, że potem obcujemy w tych wibracjach, nie, zarówno jako egzorcysta, jak tam się bawimy tym, jak i na przykład, jeżeli ta osoba przebywa w miejscu, gdzie my przebywamy, bo na przykład jest przywiązana do domu, do mieszkania, ta energia też się tam rozprzestrzenia, jak najbardziej.
To są i wibracje śmierci wzmocnione przez wibracje śmierci na ciężką chorobę.
Dlatego szpitale onkologiczne to są miejsca ostatnie, w których powinniśmy myśleć o zdrowieniu. Tam jest tego wzdłuż, wszerz i po przekątnych tyle, że wystarczy tam siedzieć i oddychać i można zachorować, kurczę, z wrażenia, że tak powiem. No, jest pełno tych wibracji.
Znaczy, słabo się poczuć na pewno.
No.
Czyli jeżeli jest dom, w którym umarła osoba na przykład na raka i tam jest na przykład misjonarz z medytacją i on podczas snu może nieświadomie nabrać tą energię z tej choroby.
Może, bo może chcieć oczyścić miejsce na przykład, nie?
No, okej.
Może.
Jak lekarz onkolog sobie radzi w takim środowisku?